Hare Krishna, witam wszystkich, ktokolwiek tam się pojawia. Dzisiaj czytamy następny list Śrila Prabhupada związany z intonowaniem świętego imienia i nastrojem intonowania. Będzie ten list, jest to bardzo szczególny list, zawiera on modlitwę do Najwyższego Pana, którą polecił Śrila Prabhupada. Także warto takiej modlitwy się nauczyć, dlatego że ona wprawia nas w odpowiedni nastrój, w nastrój intonowania, w uczuciu zależności od Najwyższego Pana. Czasami pojawia się niebezpieczeństwo, że nasze intonowanie mantry Hare Krishna może stać się mechanicznym intonowaniem, pozbawionym właściwego nastroju, właściwego uczucia, a zatem nie dającym też właściwego rezultatu. Także zacznę teraz czytać ten list i możemy sobie jeszcze chwilę o nim pomyśleć potem. To jest list do Devanandy z 23 listopada 1968 roku. Otrzymałem Twój list z 18 listopada i przeczytałem zawartość ku wielkiej satysfakcji. Jest to dla mnie bardzo zachęcające. Rozumiem z Twojego listu, że bardzo wspaniale pracujesz dla szerzenia misji Pana Chaitani. Po prostu utrzymuj ten swój nastrój szczerej służby, a bez wątpienia Krishna obdarzy Cię wszelką inteligencją, abyś mógł służyć Mu wspaniale. Krishna nie jest niewdzięczny, ale raczej widzi on wszystkie nasze wysiłki i docenia naszą szczerą służbę. Krishna zainteresowany jest tym, jak angażujemy nasze energię w służbę dla Niego. Zawsze pamiętaj, nie, przepraszam. My jesteśmy bardzo mali, kompletnie bez znaczenia, czy bardzo nieznaczący. Cóż możemy uczynić? On po prostu chce zobaczyć, jak my angażujemy nasz czas i naszą energię w służbę dla Niego. Pamiętaj zawsze, aby posłusznym być prawom Kryszny, jak zostały napisane przez jego autentycznego reprezentanta. A wówczas twoja droga z powrotem do domu, do Boga jest zapewniona. To jest łaska Kryszny. Ale wielbiciele, czyści wielbiciele, przepraszam, ale czyści wielbiciele nawet nie chcą powrócić do siedziby Kryszny.
I teraz zaczyna się właśnie modlitwa, którą Śrila Prabhupada poleca, byśmy modlili się w ten sposób. I myślę, że to jest bardzo wspaniała medytacja, szczególnie na początku naszej praktyki codziennej, praktyki intonowania świętych imion. Można taką modlitwę wypowiedzieć i właściwie wejść we właściwy nastrój intonowania świętych imion, tak żeby to nie była tylko jakaś mechaniczna praktyka, która wiedzie donikąd tak naprawdę. Więc Prabhupada mówi dalej tak. Po prostu nasza modlitwa powinna być taka. Mój drogi Kryszno, proszę, abyś zawsze przypominał mi, żebym intonował Twoje święte imię. Proszę, nie wprawiaj mnie w zapomnienie. Jako dusza najwyższa obecny jesteś wewnątrz mnie, zatem jesteś w stanie przyprawić mnie tak o niepamięć, jak i o pamiętanie Ciebie. Proszę zatem, nie wprawiaj mnie w zapomnienie. Proszę, abyś zawsze przypominał mi o intonowaniu. Nawet jeśli wyślesz mnie do piekła, o nic to, tak długo jak będę w stanie zawsze intonować Hare Krishna. Tak długo jak będę w stanie intonować Hare Krishna, to nieważne, gdzie się mogę znaleźć, ale to jest właśnie ten nastrój głębokiej zależności od Najwyższego Pana. Bhagavad Gita informuje nas o tym, że od Niego pochodzi pamięć i zapomnienie. I tutaj właśnie też ten nastrój jest wyrażony w modlitwie o możliwość intonowania świętego imienia. Dalej jeszcze tutaj list kontynuuje. Pan Chaitanya i Nityananda śpiewają bardzo piękną pieśń, w której proszą każdego, aby intonować Hare Krishna i aby udać się razem z nimi w tę podróż, można powiedzieć. Więc to również jest nasza prośba do każdego. Tu kończy się list. No także ten nastrój, aby zawsze prosić o łaskę intonowania świętego imienia. Intonowanie świętego imienia nie jest jak jakaś mechanistyczna praktyka. Są różne praktyki, niektóre właśnie polegają na tym, że jeżeli w odpowiedniej pozie siądziesz, przyciśniesz swój nos, to po prostu coś tam z niego wyjdzie może, albo coś innego się stanie. Różne rezultaty opisują różni przedstawiciele różnych, różnych ścieżek. Natomiast ścieżka bhakti yogi, ścieżka intonowania świętych imion Pana jest ścieżką pełnej zależności od Najwyższego Pana, od Kryszny. To dzięki jego łasce możemy w ogóle poruszyć rano tym najmniejszym palcem. Każdy z nas czuje się bardzo pewnie w swojej sytuacji, My kontrolujemy naszą swoją tą rzeczywistość, ale w jednej chwili wszystko może się skończyć. Ten palec się teraz rusza, bo takie mam pragnienie, mogę nim ruszać, ale w jednej chwili, jeżeli nie będzie sankcji Najwyższego Pana, to ciało może zostać sparaliżowane. Teraz cały świat jest sparaliżowany karmicznymi reakcjami, tak zwany koronawirus, czy cokolwiek to jest, bo nie wiadomo do końca, co to jest. Czy to jest wirus, czy to jest tylko ściema wirusa, czy cokolwiek to jest. Ale są to reakcje, które wiążą nas wszystkich w pewnej określonej sytuacji. Cały świat jest sparaliżowany i niewiele z tym możemy zrobić. Więc podobnie jest w naszym życiu we wszystkim, ale też w medytacji, też w intonowaniu świętych imion Pana. Ten nastrój zależności jest bardzo, bardzo istotny i też powinniśmy pamiętać dlaczego. Dlatego, że polecenie jest, aby intonować święte imię przez cały czas, 24 godziny na dobę, nawet we śnie. A nie jest to proste, to nie jest tylko już kwestia praktyki. Jest taka książka z tradycji wschodniego chrześcijaństwa, opowieści pielgrzyma. I tam właśnie pielgrzym też poznaje praktykę intonowania świętych imion Pana, tylko że to jest troszeczkę inaczej wyrażone. A on modli się słowami: Panie Jezu Chryste, bądź miłościw dla mnie upadłego. Jakoś tak. Ale w każdym razie praktyka przechodzi przez różne stadia. Na początku to jest właśnie powtarzanie, później jest to już powtarzanie bardzo ciche, a ostatecznie jest to w pełni połączenie się z tą praktyką świętego imienia. To się staje naturą, to jest jak oddech. Bez oddechu jest ciężko żyć i podobnie osoba, która jest w pełni połączona z Najwyższym Panem, jest ciężko żyć bez praktyki, bez świętego imienia. Także celem praktyki świętego imienia jest tak, żeby jest możliwość rozwinięcia takiego stanu, w którym pamiętamy o Krysznie przez cały czas i przez cały czas intonujemy to święte imię. Ale to nie jest możliwe tylko za sprawą naszego własnego wysiłku, jakiegoś wysiłku, który jest w mojej własnej mocy. My takiej mocy nie posiadamy. My mamy moc po prostu życia w ignorancji, w kompletnym zapomnieniu. To nam dobrze idzie. Natomiast pamiętać o Najwyższym Panu nie jest kwestią tylko naszego własnego wysiłku, ale właśnie kwestią łaski Najwyższego Pana. Także ta modlitwa, ona jest właśnie wyrazem takiego podporządkowania się Najwyższemu Panu. Nawet w tej kwestii właśnie świętego imienia, że Panie, proszę, Ty daj mi możliwość pamiętania Twoich świętych imion. Daj mi możliwość, bo to od Ciebie zależy. Od Ciebie przychodzi pamięć i zapomnienie. Dlatego proszę, zawsze daj mi pamięć, nawet jeśli znajdę się w najgorszej sytuacji, Ty obdarz mnie możliwością pamiętania Twoich świętych imion. Nawet jeśli miałbym być w piekle. Teraz jesteśmy w piekle. Cały czas jesteśmy w piekle. Jest jakiś rodzaj piekła, piekielna rzeczywistość świata materialnego.
Ale to nie znaczy, że nie możemy pamiętać Najwyższego Pana. W piekle jest łatwo o nim zapomnieć, tak jak teraz wszyscy się absorbują różnymi sprawami, tymi wszystkimi sprawami. Koronawirus, tędy, tamtędy, co zrobi Bill Gates, co zrobi Trump, co zrobi ktoś jeszcze, a co się w ogóle stanie, co za tym wszystkim się kryje. Możemy bardzo łatwo zaabsorbować się tymi wszystkimi tematami i po prostu zapomnieć o Krysznie. Także trzeba się modlić, żeby po prostu Kryszna nie pozwolił nam nawet w piekle czy w piekielnej rzeczywistości zapomnieć o nim, bo to jest rozwiązanie. Dzisiaj jeszcze postaram się zrobić następne nagranie później. Jest jeden list, który bezpośrednio dotyka właśnie też tego tematu, w jaki sposób powinniśmy zareagować na sytuację kataklizmów czy różnych takich poważnych problemów. Jest taki jeden list, tylko muszę go znaleźć, bo go dawno temu czytałem, ale znajdę go i później jeszcze zrobię jakieś małe nagranie, jeśli Kryszna mi na to oczywiście pozwoli. Teraz już zakończę. Hare Krishna, Hare Krishna, wszelka chwała Śrila Prabhupadzie, Hare Krishna.